Dobrze, moi drodzy. Kolejny odcinek Wiedźmina, a my lecimy dalej z tym koksem. Już mamy epilog. Gdzie teraz? Aha. Tędy. Przyda nam się ognisko? Nie. Nie wiem, czy dobrze wylazłam. Chyba w miarę dobrze.
Od powietrza, ognia, głodu i wojny.
Tak na środku ulicy.
Modlą się zamiast gasić pożary. Dłan.
Daruj sobie, Iwin. Ci ludzie stracili domy i bliskich. Modlitwa pomaga im pogodzić się z ciężkim losem. Zasługują na współczucie.
Masz rację. Elfy też długo opłakują zmarłych.
Niedługo. <gasps> Literówka! O Boże, literówka. Nieładnie. Cześć. Lubię cię. Lubię cię bić. Ale koksy. Dobrze. Hehe. <laughs> Brama zakonu. Nareszcie. Przydałoby się, podejrzewam, rozwalić też tamtych, co? Jak nie, to nie. To wchodzimy.
Blede Ars, dostałem po żebrach.
Ojej.
Mocno krwawisz, nie wygląda to dobrze.
Zostaw mnie i zabij tego bydlaka de Aldersberga. Ach, mną zajmą się Scoia'tael. No idź już!
Trzymaj się, Yaevinn, wrócę po ciebie.
Au. Miejmy nadzieję, że Yaevinn przeżyje. W końcu, po coś stanęliśmy po jego stronie. <laughs> A ty nie macie zamiaru ze mną walczyć, rozumiem?
Stać! Przejścia nie ma! Rozkaz wielkiego mistrza!
A jednak.
Muszę z nim pomówić. To sprawa wagi państwowej.
Wynoś się stąd! Wielki mistrz nie przyjmuje!
Wybaczcie, chłopcy, ale nie dajecie mi wyboru.
Ta ludzie jak są podpaleni, tracą całą wolę do walki. Dobra, łazimy. Zamknięte. Pewnie masz klucz. No jasne, że masz. O rany. Serio? <laughs> Znowu wyjdziemy na potwora.
Spójrz, Geralt, na tych wszystkich ludzi. Ucztują przy moim stole, grzeją się przy moim ogniu. Są tacy szczęśliwi, z dala od wojennej zawieruchy.
Popełniasz błąd, jeśli sądzisz, że na widok kobiet i dzieci zostawię cię w spokoju.
Wiedźminie, nie mam zamiaru cię zwodzić. Nadchodzi białe zimno. Katastrofa, która pogrzebie świat pod śniegiem i lodem. Każdej nocy w proroczym śnie widzę lodowe pustkowia i śmierć starych cywilizacji.
Znam przepowiednie Itliny.
Kataklizm wydaje się nieunikniony. Królowie wolą wikłać się w lokalne wojenki, dbają jedynie o rozszerzenie wpływów. Elfy już dawno przeistoczyły się w terrorystów walczących o przegraną sprawę. Świat potrzebuje zbawcy.
Myślałam, że tamten staruszek ma atak
Męża opatrznościowego.
epilepsji, ale on się tylko przekładał na drugi bok.
Kogoś, kto roznieci w sercach.
Zaraz pęknę ze śmiechu. Ty zbawcą świata?
Chodź za mną, chcę ci coś pokazać.
Dobrze, pokaż.
Człowiek jest słaby, pełen skrupułów i wątpliwości. Stworzę nowego, doskonałego człowieka. Zahartuję go w wiecznym ogniu.
To wszystko? Bo jeśli tak...
Wątpisz? Nie winię cię, też miałem momenty zwątpienia. Teraz widzę jasno i wyraźnie. Moja wizja jest silna.
Co ty tam masz? Ha? No, gdzie ty nas przeniosłeś? Hej. Ha. Ciekawe.
Rozejrzyj się. Tu spadną łuski z twoich oczu i zrozumiesz.
Spodziewałem się czegoś innego niż kuglarskich sztuczek.
Myślisz, że to iluzja? O nie, Geralt, to się dzieje naprawdę.
Gdzie jesteśmy?
Musisz to sam zobaczyć. Chodź za mną.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Czekajcie, ja muszę herbatę odstawić. No, dobra. Ha? Zima. Ale z książki wiemy, że minęły setki lat i tak naprawdę poza ochłodzeniem się klimatu częściowym to nie wydarzyło się nic takiego. Chyba że to jest jakaś alternatywna rzeczywistość. Kij wie.
Zobaczyłeś skute wiecznym lodem wieżę Wyzimy. Rozumiesz teraz?
Oszczędź mi tych bredni, de Aldersberg. O co ci chodzi?
Musisz zrozumieć mój plan. To przyszłość. Białe zimno już nadeszło, ścierając z powierzchni ziemi ludzką cywilizację. Jesteśmy u kresu wszystkiego. Czy powinniśmy upaść na duchu? Poddać się? Nigdy. Tej przyszłości można jeszcze uniknąć.
Zachowaj swoją retorykę dla prostaczków.
Wciąż nie rozumiesz. Wszystko, co na mój rozkaz robiły Zakon i Salamandra, miało na celu uratowanie ludzkości.
O Boże.
Jesteś szalony. Jak każdy zbrodniarz tłumaczysz się wyższym celem.
Wrócimy jeszcze do tej rozmowy, ale najpierw musisz nauczyć się pokory.
No, będziemy z tobą walczyć? Nie. Nie za daleko. I fryty tutaj, serio.
One dość mocno walą. Co prawda nie są potężnymi przeciwnikami, ale mocno walą. I mamy już jaskółki, co? Rosomak został i powój. Triss? Co ty tu robisz?
Czeka cię tutaj wiele niespodziewanych spotkań, Geralt.
Triss? Skąd się tu wzięłaś?
Jesteś silniejszy niż zakładał Wielki Mistrz. Przywołałeś mnie tutaj.
Jak?
Wielki Mistrz się myli. To nie jest przyszłość. To wizja przyszłości uwięziona w jego umyśle. Zaprosił cię do środka, a ty przyniosłeś ze sobą własne wizje i zjawy.
Aha.
Czyli to nie dzieje się naprawdę?
Nie jesteś w żadnym realnie istniejącym miejscu, ale to coś więcej niż sen. Jeśli tutaj zginiesz, śmierć będzie jak najbardziej rzeczywista. Ruszajmy więc. Użyczę ci swojej magii. Będę przyzywać błyskawice. Za nami postępuje zabójcza śnieżyca, a za nią nie ma już nic. Tylko śmierć.
Okej, idziemy dalej. Kościogłów? Nie znam was. Dobrze, lecimy dalej. Hihi. Brak mapy dla tej lokacji. Okej. Dobrze. Idziemy dalej. No co tu mamy? O! Cześć!
Nie zmieniłeś się, Wiedźminie. Znowu pojawiasz się znikąd i zabijasz ludzi.
Ty też się nie zmieniłaś. Mącisz jak zawsze. Jakich ludzi?
Te małpoludy to wszystko, co zostało z ludzkości. Nędzne, godne pogardy zwierzęta. Niektóre z nich są moimi prawnukami.
Nie wiedziałem, że to ludzie.
Białe zimno odarło ludzi z pięknych szat. Zostały bestie myślące tylko o jedzeniu i rozmnażaniu. To już nie są ludzie. Poza wyglądem niczym się nie różnią od tych wieśniaków, przed którymi mnie uratowałeś. Kierują się najniższymi instynktami. Jestem ci wdzięczna. Podejdź, Geralt. Mam dla ciebie dar.
Jaki dar? O, puszczyk. O rany, ale mnie wystraszyły. Mocno bijecie, co? Okej. Jej, dotarliśmy do Wielkiego Mistrza. Byłabym bardziej zadowolona z, nie wiem, oczyszczenia mnie z trucizn.
Widzę, że spotkałeś już naszych zdegenerowanych prawnuków. Rozumiesz już, dlaczego nie wolno ci przeciwstawiać się moim planom.
Wciąż nie powiedziałeś, co łączy zmiany klimatyczne z twoimi zbrodniami.
Wiedziałem, że białe zimno nadciąga. Tylko plan na wielką skalę, plan realizowany bez wahania, mógł ocalić ludzkość przed tym, co ujrzałem w wizjach.
Aż tak ufasz własnym snom?
Te wizje to mój dar. Ktoś zdecydował, że mam widzieć przyszłość.
Ale sam zdecydowałeś, jak korzystać z tej mocy.
Geralcie, co o tym sądzisz? Nieraz mówiłeś, że specjalne dary losu należy wykorzystywać w słusznych celach. Wybrałem najszczytniejszy. Uratowanie milionów istnień.
I realizujesz go, zabijając setki. Ilu jeszcze zamierzasz skazać?
Nie wiesz, jak olbrzymia katastrofa nadciąga. Krążą tu duchy tych, którzy zginęli. Im powiedz, że nie mieli prawa ocaleć.
Upiór gonu. Nie za ciekawie, co? Król gonu? Bez jaj. Ja nie chcę z nim walczyć. Dobra, będziemy tylko rozmawiać. Aj, aj! Dlaczego nie gadałeś dłużej? Ja chciałam się napić. Dobrze. <laughs> Trochę za często chyba zapisuję tę grę tutaj, co? I skończyło nam się żarcie.
Toruviel?
Zabiłeś ich, chociaż byli niewinni. Nie chcieli zginąć od mrozu, nie chcieli trwać dalej jako upiory. Nikt im nie dał wyboru.
Miałem dać się zabić? To nie w moim stylu, Toruviel.
Ty również nie miałeś wyboru. Nikt z nas nie wybiera ścieżki, którą podąża.
Każdy z nas wybiera. W każdym momencie życia.
Spójrz na mnie. Tak bardzo chciałam spokoju, ale była mi pisana wojna.
Skąd w elfach ten fatalizm? Mogłaś uciec, ale wybrałaś walkę.
Teraz również wybiorę walkę. Będę ci towarzyszyć choćby przez chwilę. Potrzebujesz pomocy.
Okej. Mam strasznie suche gardło. Dlatego piję w kółko teraz. Stąd te niektóre przerwy w moim gadaniu. A może tym mieczem? Co? Skoro jesteście ludźmi. Ale walisz, Triss. Co jest w waszych szczątkach tak właściwie? Zęby i ścięgna, tak? Znowu to robię. Ach. Trochę wyważony bardziej ten odcinek będzie, bicie się i gadanie, ale to ze względu na fabułę. No, ostatnio w kółko walczyłam. Już nie masz jaskółki. Ojajaj. Niedobrze. Piórkonu. Dobrze.
Lecimy dalej.
Zrozumiałeś wreszcie, uparty wiedźminie, ludzkość ma zginąć, a ci, którzy ocaleją, staną się jak zwierzęta. Temu miał zapobiec mój plan.
Jaki plan u diabła? Nie powiedziałeś jeszcze nic konkretnego.
Zimno nadciągnie z północy. Ludzi może ocalić tylko masowy eksodus na południe. Wyobraź to sobie. Wszystkie narody połączone w jednej wędrówce.
Z tobą na czele.
Jestem do tego przygotowany. Widzę przyszłość. Ludzie mnie szanują. Byłbym dobrym władcą. Oczywiście najpierw trzeba było pozbyć się wszystkich, którzy chcieli temu przeszkodzić, zwłaszcza nie ludzi.
Skąd ta obsesja na punkcie innych ras?
W walce o ideały nie ma łatwej drogi. Zostałem przyparty do muru. Muszę ocalić ludzkość za wszelką cenę. Znasz powiedzenie, cel uświęca środki.
Znam. Jesteś żałosny, de Aldersberg. Bredzisz, jakbyś wierzył we własne kłamstwa.
Widzę, że dalej nie rozumiesz. Nie ludzie nie są celem, lecz środkiem. Jeżeli tak bardzo brzydzisz się ludźmi, zostawię ci do towarzystwa moje nieludzkie sługi.
Mutanty znowu.
Powinniście się polubić. Wiele was łączy.
Dobrze. O, tym razem można z was coś zebrać. Och, jaskółka, jak dobrze. Kolejna jaskółka. Też tak jesteśmy tak struci, przydałoby się ognisko. Chociaż nie, mamy eliksir, tylko że on nam usunie wszystko, co jest na nas. Dobrze. Idziecie, dziewczyny? Bardzo mi pomagacie, wiecie? Cześć, Zygfrydzie. Co ty tu robisz?
Chcieliśmy uratować ludzkość. Zakonowi mogło się to udać.
Zamach stanu, wybuch wojny domowej, morderstwa, eksperymenty na dzieciach. Jeśli o mnie chodzi, to zbyt wysoka cena.
No tak. Po co ci to mówię? Rzekomo bronisz ludzi przed potworami, ale tak naprawdę rzucasz ich na pastwę bestii. A wiesz dlaczego? Bo sam nie jesteś człowiekiem. Jak mogłem się tak pomylić? Powinienem był dostrzec twoje prawdziwe oblicze i zabić cię dawno temu.
Spróbuj teraz.
Broń się, odmieńcze!
A przecież cię już pokonaliśmy.
O, to było ciekawe. <laughs> A masz. Dziwne, że ani słowa nie pojawiło się o tym, że zginął Berengar. O Boże, nie grupówką, Geralt. Co wy macie ciekawego? Nie wiem, na co mi się przydadzą tutaj oreny, ale... Właśnie, ty miałeś żarcie. Dawaj żarcie. O! Rany. Skąd ta nienawiść? Alwin. Nareszcie. Gdzie ty byłeś przez ten cały czas, dziecko?
Patrz, Alwin.
To tylko ułuda.
Idziemy dalej. A gdzie Toruviel? Rozumiem, że już sobie poszła.
Uparty jesteś, Geralcie. Przydaliby mi się tacy jako pasterze moich owieczek, jako ich obrońcy podczas długiej wędrówki w pierwszych latach zimy.
Odpuść sobie te wątpliwe komplementy. Kazałeś zrabować nasze tajemnice z Kaer Morhen. Wykorzystałeś je do najgorszych celów.
Wiedźmini mieli być strażnikami ludzkości, ale okazali się słabi. Wiem, że brzydzicie się swojej postaci, boicie się bólu mutacji. Potrzebowałem kogoś, kto udźwignie brzemię obowiązku Wiedźminów, ale bez wad, balastu uczuć, bez ludzkich słabości.
Uważasz, że bezrozumne potwory pozbawione są wad? Żal mi ciebie.
Strach zmącił ci umysł. Moi zakonnicy się nie wahają.
Okej. Wiecie co, moi drodzy? Ja zakończę ten odcinek na dzisiaj, nawet jeśli kolejny będzie miał trwać 10 minut.
Za chwileczkę. Serdeczne dzięki za oglądanie. Albo i nie. Kurna. Chyba wybrałam zły moment na kończenie. Dobrze, moi drodzy. Serdeczne dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.